Empatyzer w branży medycznej. Liczne badania naukowe jednoznacznie potwierdzają, że od jakości komunikacji między pacjentem a lekarzem zależy fizyczne zdrowie pacjenta. Przy słabej komunikacji, gdy pacjent i lekarz nie nadają na tej samej fali, efekty leczenia pogarszają się. Poprawiają się przy dobrej komunikacji. Dobra komunikacja to lepsza diagnoza, zrozumienie informacji medycznej i stosowanie się do zaleceń lekarza. Na lepszej komunikacji korzystają także sami lekarze oraz placówki medyczne. Placówki otrzymują lepsze oceny i mniej skarg, a lekarze obniżają ryzyko wypalenia zawodowego. Primum non nocere nabiera tym samym szerszego znaczenia. Jak może pomóc empatyzer? Empatyzer pomaga tutaj na dwa sposoby. Pomaga szkolić pracowników służby zdrowia oraz wspierać ich podczas bezpośrednich wizyt lekarskich, pomagając dobrać odpowiedni styl komunikacji do potrzeb pacjenta. Empatyzer. Nadawaj na tej samej fali od pierwszego dnia. Wejdź na stronę empatyzer kropka com i zapisz się na newsletter, aby otrzymać pakiet wiedzy na temat narzędzia oraz dostęp do wersji beta.